Hej, siemanko, tu vronek. Um, trzeci przeciwnik z rewiru konstruktów to Glut, którego Hero Power jest teraz po prostu darmowy. No i czyli za darmo zmienia, y, ach, przepraszam, wrogich stronników na jeden. O ile się nie mylę, wcześniej było wszystkich. Um, dobra, jest na niego przygotowany przeze mnie specjalnie deck na Paladynie. Oczywiście większość stronników ma tam jeden punkt życia. E, no i zobaczymy, czy uda się, czy uda się tym go pokonać. Pum, pum, pum. No, come on. O Jezusie. Dobra. Pam, pam, pam. No i popatrzcie, zaczyna z niestabilnym gulem i z zombiakiem. Zobaczmy, cóż mi przybędzie do ręce. Równość i dziki piromanta, to jest fajne, zostawię sobie. Natomiast wojownika błękitnoskrzelich wymienię. Op, na gluta, no pięknie. Żrący bagienny szlam, bardzo dobrze. I szlachetne poświęcenie jeszcze przyszło, także jak znalazł na pierwszą rundę. Hop. Może uda się inaczej rozegrać do czwartej rundy jakoś równości. Dziki piromanta, o proszę, szczęki. No to szczęki trzeba będzie zaraz wziąć i popsuć.
Padnij!
To jest wielce upierdliwa karta. Także te szczęki trzeba będzie zepsuć i za piątkę tak czy inaczej dostałem... O, jeszcze coin. <clears throat> I kolejny zombiak za coinem, pięknie. Dobra, tylko co ja na to? No chyba gluta rzucę po prostu. Hop. Glut na stół, żeby zepsuć mu tą broń jego cholerną. No. Dostałem ze zdziesiątkowania. Jeszcze jeden niestabilny gul. I przeciwnik jedzie... A, dał mi te pięć punktów życia. Czyli właściwie zadał mi mniej w tej rundzie niż, yy, niż mnie uleczył. Trzymany. Ja sobie postawię małego dongerka jednego, hop. Skończę rundę. No, dziesiątkowanie tu nie robi na mnie żadnego wrażenia. Szkieletowy kowal, pięknie. Także za cztery many poleci teraz kombosik i właściwie zabiję wszystkich. Czyli dziki piromanta, tuż za nim równość. Wszystko ginie, nic już tu nie będzie, hop. I jeszcze jeden, pięć punktów życia dla mnie i jeszcze raz przejedzie. Tak jest. Jeszcze mi broń by zniszczył, no ale jak widzicie, nie mam żadnej, więc nie ma co niszczyć. Jezu, kolejny niestabilny gul. Mhm. Sztuk dwie. No dobra, u mnie odkupienie. U. Mm.
Bo mogę zrobić tak, wilczego jeźdźca. <clears throat> Nie, zrobię srebrytowego czempiona. I odkupienie. Hop. Zabiję tego jednego gula. O, jeszcze ugryzienie. Jakie cuda on tam ma. Ale raczej czterdzieści dziewięć punktów życia już do zjechania. I wcisk za jeszcze jeden. Dar mocy. Hmm. Dobra, zrobimy tak. Wilczy jeździec. Zabiję tego dziada. Mm. No, nie, czekajcie. A uleczę... Nie, jak się uleczę świętą światłością, to nie zrobię małego dongerka. To ja wolę małego dongerka zrobić i dobić mu tą pierońską jego, tego pierońskiego zombiaka. O. I znów mam dwadzieścia dziewięć punktów życia, więc jest ok. Zobaczmy co pięć mam. Plugastwo. Ulala. A u mnie Bluegill Warrior. Okej, no to tak. Dar mocy na pana Dongerka. Pan Dongerek zabija plugastwo. Wszyscy dostajemy po dwa. Ja stawiam drugiego mojego pana Dongerka. I wojownika błękitnoskrzelik z szarżą za dwa. Proszę bardzo. No także to dziesiątkowanie, tak jak mówię, kompletnie na mnie nie działa. Ulala. No, dobra. Wypultał się z kart z ręki. No, za szóstkę i tak dostanę, no ale, ale spoko. Do sześcia sobie jestem w stanie odnowić moją jedną, jedyną kartą z ręki. Stawiam kolejnego Dongerka i Giermka Argentu.
Mnie światło.
I co? Zabiję mu tego dziada. Hop. No i tym na razie koniec. Zabijam mu go dlatego, że jeżeli będzie miał te szczęki, to potem będzie no gorzej mu to zabić. Nie? Jest kolejny zamek. Poza tym to mnie leczy, nie? Więc, więc jest okej. O, konsekracja. Dobra. Nie no, trzeba zacząć klepać prosto w niego.
Ruszam do walki.
Hop, i stawiam Dongerka. Na razie koniec. Oczywiście dziesiątkowanie. A co tam wrzuci? Ślusorze. U, no to gorzej. Hop, no i odkupienie. No, tutaj odkupienie to akurat. No. Okej. Konsekracją mogę mu zabić.
Ruszam do walki.
Hop.
Do walki!
I hop.
I hop. I konsekracją skasować obu. Hop. No i tyle zrobić, nie? Także pięć punktów życia mnie leczy do pełna, a przeciwnik dostaje mu ten mały śluz z tauntem. No i zobaczmy, co on tam dobiera. O, są szczęki. Także dobrze, że w sumie pozabijałem to wszystko wcześniej. O, szczwany lis. Teraz nie będę mógł zabić mu tego małego taunta. Ale jest i glut. Pięknie. Proszę bardzo, glut na stół. Mały dongerek. No a ja dobijam mu tego jego, znaczy uderzam w razie śluza. Jeden punkt życia, no. No i zabijam. No niestety. I znów mój ruch. Kolejna konsekracja przybyła bardzo dobrze. No ale nie pozostaje mi nic innego, jak smyrnąć go za jeden, no i zrobić drugiego dongerka. Już nie mam więcej glutów, więc mam nadzieję, że on nie ma więcej szczęk. Nie, ma za to niestabilnego gula. Niedobrze. Tyrion. O, pięknie. Dobra, to ja stawiam kolejnego dongerka. czternaście kart mamy. No i po prostu zabijam wszystko jak leci. Tyrion będzie fajny, ponieważ dostanę od niego tą broń. Dlatego go tu w sumie dałem. Eee... O, ale to jest niefajne. Dobra, trzeba będzie to obejść. A mianowicie tak. Hop. Tu jeden punkt obrażeń. Konsekracja na tego jednego pana i dołożę jeszcze małego dongerka. Wiem, zużyłem konsekrację na jednego przeciwnika, ale tu chodziło o to, że mm, naprawdę bardzo nie chcę, żeby przeciwnik y, był w stanie jakoś mi y, Tyriona, y, zepsuć broń z Tyriona. Dobra. No więc czas na właśnie tego pana i małego dongerka. Hop. Jeszcze za jeden go w dziób. Zobaczmy, no zmienił mu punkty życia na jeden, ale
Dołącz do mnie.
Nekrorycerz.
Śmierci.
Hop. Okej. Tyrion wciąż żyje. No więc Tyrion dostanie jeszcze z protektora Argentu. Hop. No i lecę przeciwnika właściwie wszystkim, co mam. Hop. Tyrionem też jadę przeciwnika. I hop. I jeszcze zatrzymany wilczy jeździec. Hop. I jeszcze jeden mały dongerek na koniec. No i na razie tyle. Zobaczmy, czy to wystarczy. Szczęki. Kolejne szczęki, cholera jasna.
Hop. Ale widzicie, dostałem broń, także jest pięknie. Mam dwa leczenia w ręce, co z tego, że jego szczęki przypakował. A, trening zagonił. No, no to zobaczmy. pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, piętnaście obrażeń. O. Więc w tej rundzie chyba jeszcze... Nie, w tej rundzie jeszcze się nie uda. Chociaż jak widzicie, już naprawdę niewiele brakuje. Dołożę jeszcze jednego ziomka z wsparcia. I koniec rundy. Uwaga, dwa ostatnie punkty życia. No. No. No i pięknie. The game is over. Także wymierzę mu sprawiedliwość. Właśnie, za sprawiedliwość. Prosto w dziób. Proszę bardzo. No i kolejny przeciwnik, trzeci już. E, w, e, rozwalony w tym rewirze. Juhu! No, dobra, słuchajcie, w takim razie zapraszam was na kolejny film już za chwilę. No i do usłyszenia. A, zaapeluję jeszcze do was, tak, jeszcze raz powiem o tych wyzwaniach. Rzucajcie wyzwania, ile wlezie tych wyzwań, im więcej, tym lepiej, bo chcę mieć z czego wybierać. Tak, dobra, do usłyszenia, strzała, hej!